Na samym początku chciałabym przeprosić za opóźnienie w filmie, ale mój wspaniały i kochany montażysta akurat jest niedostępny. A sama sobie raczej nie poradzę. <laughs> Także no sorry. Siemanko ziomeczki, z tej strony ja znowu, tym razem 4 grudnia. I mój pomysł na film trochę nie wypalił, bo miałam iść po prezent dla Kuby, ale się okazało, że przyszedł chwilę przed tym, jak moja mama wróciła z pracy i moja mama zdążyła go odebrać. I tak się złożyło, że moja mama zepsuła mi trochę pomysł. Co nie zmienia faktu, że przyszedł. Jest sobie w tym pudełku. Nie pokażę wam, z czego to jest pudełko i nie pokażę wam, co to jest. Możecie usłyszeć, że to malutkie jest bardzo. Ale ogólnie jest. Kupiłam też taki piękny jeansowy kabel. Jest piękny, ale jest podpięty, nie chce mi się go odpinać. No ale cóż. Przechodzimy do kalendarza. Także dzisiaj mamy czwarty, tak, czwarty, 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 okej. To wygląda jak Kinder znowu. To będzie trochę przykre, jak to będzie znowu Kinder. Nie. O. No i to jest znowu Kinder. Damn. 2 dni temu też był Kinder, halo. Ja potrzebuję nowości. Jeszcze mam do przetestowania Mikołaja i Chocobonsy. Halo, czemu mam powtórkę Kinderka już? To nie fair. Widzimy się znowu na tej samej podłodze. I jemy znowu Kinderka. Nie wiem, po co go testuję, skoro już jadłam Kinderka. Ale jak dają, to biorę. Nie zmienia to faktu, że lubię kinderki. Sprawdzę plan. Bo tak naprawdę... Nie, nie wywalaj się. No. Dobra. Sprawdzę plan, bo tak naprawdę mam w planie. Nie wiem, czy miałam wpisane coś więcej. Nie, w moim planie czwartego jest tylko idziemy po prezent dla Kuby. A więc mój plan legł w gruzach. Niestety.
Gramy sobie teraz ogólnie Fortnite'a, gramy sobie z Kubą i Tutusiem. Again. No i jakoś leci. I co się dzieje z moimi włosami? Wyglądam jak Joker. No także. Może mi jeszcze coś wpadnie do głowy w najbliższych godzinach. No ale no nie wiem. Szczerze, nie mam pomysłu. Już miałam zaplanowane, ale już mi się odplanowało. Coś, już miałam plan, ale mi się odplanowało. No i nie wiem, co mam robić teraz. Teraz pozostaje mi tylko czekać na takie magiczne z nieba i na jakieś okazje do nagrania i nie wiem, coś. A tak na razie to nie wiem. Może jeszcze coś się wydarzy. A jak nie, to nie. Żadna magiczna rzecz mnie nie uratowała przed zrobieniem dłuższego niż dwuminutowego odcinka. Więc niestety dzisiaj kolejny raz muszę się z wami pożegnać po jakichś 3-4 minutach. Niestety. Także bye bye. Jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Jeśli nie lajkujecie, to lajkujcie. No i do juterka.